Siemanko. Przyjechały do mnie takie oto słuchaweczki. Pierwszy raz. Klient twierdzi, że coś tam trzeszczy, buczy. I powiem wam tak, no, słuchawki kupę siana kosztują ponad tysiąc złotych w Polsce. Dźwięk radyjka z Marsjanek, jeśli ktoś pamięta, co to jest. Ogólnie tragedia. Ładnie to wygląda. W fajnym pudełeczku, z fajną bateryjką do ładowania tutaj tego całego, całego tego bubla. Baterie są akurat naładowane do połowy, na pomarańczowo świeci. Fajnie to wygląda, no ale jakość dźwięku, no to kurwa, klękajcie narody. Depresja. Lepiej słuchać z głośnika na telefonie, jak na tych słuchawkach tak naprawdę. To samo tyczy się noise cancellingu. Tragedia. Co wy o tym myślicie? Warto? Tysiąc z kawałkiem za słuchaweczki. No ja osobiście wolałbym chyba kupić jakieś Sony i cieszyć się dobrym dźwiękiem, dobrym wyciszeniem, niż mieć takie oto fajne bajeranckie pudełeczko, które całkiem sporo miejsca tutaj zajmuje. Całkiem wielkie. No nie wiem, co wy o tym sądzicie? Warto czy nie warto inwestować w audio od Milwaukee? Dodam tylko, że tam chłopacy, którzy to produkują i, i, i projektują, to są głusi oczywiście.